Kiedyś byłem zwykłym sercem, ale przyszedł czas, w którym moje serce nie wytrzymało i pękło na pół. Zamieniłem się w potwora. Poleciała mi łza, wpadając do oceanu rozpaczy. Ból nie chciał ustąpić, a ja starałem się załatać dziurę w moim sercu różnymi rzeczami. Teraz idę własną drogą.
Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem VirtualHeartO. Ogólnie jesteśmy na mojej hodowli, postanowiłem, że zrobię tutaj taką aktualizację, więc ogólnie z rybkami się nic nie zmieniło. Mój wielopłetwiec senegalski jakoś nie chce zbytnio jeść. Czyszczę u góry akwarium, tam też się nic nie zmieniło, więc to macie w kwestii akwariumów. A jeśli chodzi o zwierzątka, to temu trochę zapleśniało, to jest elektrik. Yy, ogólnie nakarmiłem te pająki sobie ostatnio. Yy, modliszka nie przeszła mi wylinki, rozwaliło jej odwłok, miała wystarczająco wilgotno, ale cóż, nie udało się. Yy, ta modliszka mi wyliniała. Bardzo fajnie. Myślę jeszcze parę wylinek i będzie dorosła. Ta jeść nie chce, bo liniała. Spoko. I ogólnie no to widzę, że już sobie coś tam dziubła. No i też jest spoko, bo widzę, że tam trochę podchodzi chętniej do tego jedzenia. Ale zostawmy ją, na razie jest po wylince, więc mm, ta sobie pozjadała i też czeka teraz na wylinkę. Ten sobie zaczął kopać ogólnie, także spoko, to jest Nandochromatus. Chromka sobie zjadła. Ten mi szybę obsrał i minia. Ten bardzo się cieszę, bo to jest y, właśnie parachybanka. Ona sobie tutaj lubi mi wychodzić, tak szczerze. No i strasznie mnie to dziwi, bo przeważnie siedzi tutaj w tym miejscu właśnie, dokładnie zawsze w tym samym, obrócona w takiej pozycji. Nie wiem, może tak się jej podoba. Jest też fajnie, bo dostałem właśnie y, trzy pająki od kolegi. Nie wiem, czy to już wspominałem, czy nie, ale to jest tutaj Davus Pentaloris, Poecilotheria vittata, akurat wyszła. Tak ona wygląda. I dostałem jeszcze właśnie parachybankę małą. Ona jest tutaj. No i z tymi pająkami na razie jeszcze tak w ogóle nic, one się w pojemnikach zadomowiły.
No i co mogę powiedzieć jeszcze, co się tutaj podziało? Mm, moja Poecilotheria regalis wyliniała, Poecilotheria ornata również, sobie już zjadła nawet. Maluchy rosną, linieją. No ogólnie widzę, że sporo tego. Miałem tą awikularię w innych pojemnikach, w takich, ale mm, im to tam spleśniało, bo tam im rzuciłem świerszcze jakieś i po prostu no musiałem im zrobić nowy pojemnik, bo nie lubię, jak pleśnieje pojemnikom coś. Dlatego zastanawiam się, czy elektrykowi też nie zrobić y, pojemnika nowego. Tutaj jest Everapora diversipes, ona też jest po wylince. Co ci się dzieje? Idź tylko. Dobra, może to dlatego, że jest po wylince, jest słaba. Nie wiem. I ogólnie to tyle się tu dzieje w świecie pająków. <clears throat> Mm. A, wymieniałem ostatnio pojemnik jednemu pająkowi, bo y, się po prostu mi nie podobał z tego względu, że nie szło go nawet otworzyć. Tylko gdzie ja to dałem? To był Cambridge. Ale dobra, w każdym razie tu jest jeszcze jeden pająk. To jest właśnie ten dość mocno jadowity pająk. On wyliniał ostatnio, także bardzo mnie to cieszy. A, Cambridge'a wsadziłem tutaj. I on od wczoraj czy przedwczoraj już sobie zapajęczynował tutaj trochę. Także spoko. Ten się najadł, sobie tu chodzi. Elegans, no o, wyszedł sobie. Zobaczcie, pająk z serduszkiem na dupie. To jest dorosła samiczka. Także kto wie, może coś zrobię, że będzie kokon czy coś. No i ona się tam bunkruje dość często i rzadko ją kiedy widuję, więc no ogólnie spoko. Sazimajka mi wyliniała właśnie. I zaczyna nabierać właśnie takich bardzo fajnych kolorów ten pająk. O właśnie, wyliniała mi też metaliczka. O, widzę, że jest mniej, jak po, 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 poświecę na nią, to się już wydobywają te świetne właśnie kolorki, tak jak ona ma. Także naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Widać, jaki to jest właśnie piękny pająk. No i ogólnie to Incei też sobie tu gdzieś chodzi, też linieje. Widać, że pająk ma się dobrze, ale też ten pojemnik jest przesadzony z wentylacją i ogólnie on tam ma pustynię, więc zastanawiam się, czy po prostu też tego nie wymienić. Hapoplapus, ten pająk, też mi je, także jest spoko. Jesteś tu? Czy cię nie ma? No, tylko że on siedzi większość czasu ogólnie pod ziemią i on też ma tutaj taką wentylację nie najlepszą, więc zastanawiam się, czy po prostu nie zrobić mu jakiegoś nowego pojemnika. Ten pająk jest nowy z giełdy, pewnie go nie widzieliście, nie widzieliście jeszcze na filmikach. Um, on, on siedzi tu. Dobra, nie widać go. Dobra, to zostawimy go i on ogólnie lubi kopać, jest Afryka, więc jest mocno jadowity. A elektryk sobie wyszedł, zobaczcie. Takie malutkie borajstewko. Ale nie wiem, chyba wymienię mu ten pojemnik ze względu na tą pleśń. Się boję, że mu się jakaś krzywda przez to stanie. Wow, ten kopie jak powalony. Nie wiem. Ale widać, że się kurde zbunkrował chłopak, ma się dobrze. Dobra, zostawmy go. No i ogólnie, no to... A, mogę jeszcze w sumie nawet dodać, że przenieśliśmy sobie jakiś czas temu Tiltokę. Ona ma tutaj pojemnik i pajączek, który jest taki jak paznokieć, wykopał sobie taki kurde dół. No właśnie tutaj siedzi. No także szacun. Skorpion, u niego nic nowego, wykopał sobie jakieś dołki, także on sobie tam siedzi. Zobaczmy jeszcze raz tą Poecilotherię vittattę. Taka poe. Macie do porównania też takie poe. Według mnie ona jest bardzo fajna, jest ruchliwa, szybka. Widać, że po prostu świetny pająk. Ogólnie w sensie z kondycją zdrowotną. Na przykład ta ornatka, no ona jakaś, jakaś mi się wydaje niemrawa. Nie, może to przez wielkość pojemnika, może potrzebuje coś większego. Nie wiem. Patrząc na przykład na balfurkę, którą mam tutaj, no też jest dość sporych rozmiarów. No, gdzie mi chodzisz? Trochę to przerażające, kiedy pająk biega ci w pojemniku i czujesz, jakby biegał ci po ręce, ale okej. No i ona też jest dość sporych rozmiarów. Powiedzmy, że wielkościowo jest porównywalnie do tego. Także no, <laughs> myślę, że y, przeniosę w jakimś czasie tamtego pająka. Myślę jeszcze jedna wylinka. Tutaj mamy Grammostola pulchripes.
Fajny pająk. Sobie jedzenia nigdy nie odmawia. Jest ruchliwy, widać, że jest aktywny. Także podoba mi się. No i ogólnie jak macie jeszcze jakieś pytania, chcecie coś konkretnego wiedzieć, po prostu napiszcie, ja wam odpowiem chętnie. Mm, tutaj z tych nowych, u, u tych takich podrostków, no to one mi się bunkrują w tym i mi się to szczerze trochę nie podoba. No ale co mogę zrobić? No cóż, powinienem ich przełożyć, także może sobie to zrobimy za jakiś czas. <coughs> Także no. Będzie się działo na pewno. Na pewno, kurczę, planuję, tak jak mówiłem, rozmnażać sobie te pająki. Mam nadzieję, że to się uda wszystko i w ogóle. A tak swoją drogą to nie wrzuciłem jeszcze filmiku z robieniem tych terrariów, tylko od Nandochromatusa, dlatego ogólnie mam też nagrane i wrzucę po prostu filmiki w jakimś tam najbliższym czasie właśnie, ale póki co pracuję teraz nad Zoe Montage i nad usuwaniem tych zbędnych plików z komputera. Tak jak mówiłem, przechodzę na Twitcha i usuwam te pliki, które mi nie są potrzebne, te, które są mi potrzebne, obrabiam na teraz i będą po prostu filmy. Dam wam jeszcze dzisiaj nową informację, co się odnośnie właśnie zmieniło, jak to będzie przebiegać wszystko. Także no, z mojej strony to tyle, macie takie info też trochę pod koniec. Także widzicie moją hodowlę, widzicie, co się zmieniło. Jak macie jakieś pytania, piszcie śmiało, ja chętnie na nie odpowiem. A póki co żegnam się z wami i do następnego.